I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek kanału z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że wbijamy, uwaga, uwaga, któregoś tier maxa trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwudziesty dziewiąty Basta Star, trzydziestego, trzydziestego tier maxa wbijamy, moi drodzy, na tarze dzisiaj. Tak, widzowie, wbijamy na tarze, mamy dwa skinki w ogóle do tary, dziesiąta moc, gadżet Star Power, tutaj Silver trójka, widzowie, prawie gold, ej, prawie gold, ej, to jak wygramy, to będziemy mieli golda jedynkę. Więc mega fajnie gramy z takim ziomalem, widzowie, S K Maxi, sami nawet nie wiem, kto to jest, widzowie, takie ma konto, no przeciętne, przeciętne. Yy, tutaj rok założenia taki sam jak ja. No dobra, <laughs> widzowie, no możemy zagrać duo, taka mapka, myślę, że spoko. Yy, w ogóle to random jest, bo go zaprosiłem, bo przez wyszukaj gracza, no bo kompletnie nikt nie grał, ani z klanu, ani z ze znajomych, nie miałem z kim wbić, więc po prostu po prostu wyszukałem randoma jakiegoś i, i jakiś się znalazł. W ogóle przepraszam za mój głos, ale w dniu nagrywania tego odcinka jestem chory, więc też mogę mówić lekko przez nos. Wy w tym czasie pamiętajcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was, widzowie, nagrywał więcej. Przypominam, że po dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o suby, czyli wbicie dwa ka subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc sub, łapka, kom. Ja już nie przedłużam i zapraszam was, moi drodzy, do oglądania. Moi drodzy, trzydziesty tier max, fajna już dosyć liczba, liczba trzydzieści na dziewięćdziesiąt chyba dwie albo trzy postacie, to jest no, no dobra, nie, nawet nie połowa, nawet daleko do połowy, no ale nie oszukujmy się, że lepiej mieć już e, trzydzieści widzowie tier maxów niż na przykład e, żadnego czy połowę trzydziestu. No bo, bo prawda, że wolę, wo, Jezu, prawda, że wolelibyście mieć piętnaście, trzydzieści tier maxów na dziewięćdziesiąt dwa niż piętnaście, czy na przykład y, tyle, ile macie obecnie, więc to wiadome jest, a ja właśnie taki wyczyn mogę w tym odcinku już dokonać, że trzydzieści tier maxów na moim koncie siądzie, no i oczywiście będziemy lecieli po więcej, ale zanim będziemy lecieli po więcej, to moi drodzy, trzeba najpierw dotrwać do top dwa, bo top trzy nam daje zero puch, top dwa nam wystarczy, moi drodzy, w zupełności, więc jeszcze dwa teamy muszą zginąć. Dobra, jeszcze jeden, moi drodzy, i te top, i tego tier maxa będziemy mieli, więc tutaj nie powinno być, widzowie, nic szczególnego. Gram w ogóle z tym S K Maxi od dziewięćset piętnaście, od dziewięćset piętnaście gram z tym S K Maxi, I nawet to wychodzi, no bo tak jak mówię, nagrywam odcineczek z Tier Maxa, czyli nie idzie tak źle, a nawet bym powiedział, że idzie spoko. No tej rundki nie wygramy, no tej rundki nie wygramy, ponieważ podjechał nas trzeci team, yy, w sensie, że nie walczyli między sobą jeden z drugim, tylko po prostu poszli na nas, yy, a że zginął S K Maxi, no to sam na dwóch było, było mi ciężko, więc po prostu nie miałem co zrobić i sobie zagramy jeszcze jedną gierkę. Mam nadzieję, moi drodzy, że teraz uda nam się wygrać. Yy, dla, dla was to w sumie lepiej, że tam zajęliśmy trzecie miejsce, bo po prostu macie dłuższy odcineczek i zaraz to, moi drodzy, zobaczymy co i jak. Yy, oby nie było większych problemów, oby nie, obyśmy nie zajęli, widzowie, czwartego miejsca, bo jak zajmiemy czwarte miejsce, to puszki na minus dostaniemy, a tu już byłby trochę większy problem. No ale dobra, bądźmy dobrej myśli, widzowie, bądźmy dobrej myśli. Zgarnijmy sobie tutaj te dwa <coughs> cuby, które są. Tam widzę, że random też zbiera i też zebrał dwa, więc mamy już w sumie cztery, co mnie satysfakcjonuje, bo mam siedem tysięcy czterysta życia, a bo normalnie bez tych czterech cubów miałbym pięć tysięcy osiemset chyba, coś takiego, więc to jest naprawdę spoko. Yy, dobra, dobra. Zobaczmy tutaj, widzowie, krzaki. W ogóle jest już top trzy, więc jeszcze jeden team musi zginąć, jeszcze jeden team mamy to, moi drodzy. O, i czyżby tam już ktoś padł, widzowie? Czyżby tam zaraz coś... Dobra, mamy to, mamy to, Tier Max, mamy Tier Max, moi drodzy.
Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Ja tam się giga cieszę. Zobaczymy ile, dobra, dwanaście to raczej nie, raczej nie, bo to jest, widzowie, aż osiem więcej od nas, to jest aż osiem więcej od nas, a jeszcze tu jest Gale i Lili. No nie no, raczej tutaj nic nie ugramy, moi drodzy, jeszcze za Lili się tepnie gadżetem, coś tak czuję. No wiedziałem, <laughs> sobie wiedziałem, że ona się tepnie gadżetem, no ale nieważne, mamy to, moi drodzy, G G, top dwa i w sumie, widzowie, Tier Max tysiąc dziewięć, tysiąc dziewięć, moi drodzy, więc mnie tam to giga, giga cieszy. Yy, Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcineczka, moi drodzy. Pamiętajcie, subskrybujcie tego kanału, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was, widzowie, nagrywał więcej. Przy okazji wbiliśmy sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset pucharków. Wpadajcie na mojego Discorda, jak macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!